Wielkopolska równych szans to przesłanie, które kierujemy w wyborach samorządowych do wszystkich Wielkopolan. Równe szanse dla gmin i powiatów Wielkopolski, ale również równe szanse dla wszystkich mieszkańców, niezależnie od wieku, miejsca zamieszkania, wykształcenia czy zawodu. To przesłanie chcemy, aby wykonali nasi kandydaci w wyborach samorządowych roku 2010.
Kandydaci do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, okręg nr 3, poznański. Wojciech Jankowiak, wicemarszałek Województwa Wielkopolskiego, prezes Towarzystwa imienia Stanisława Mikołajczyka, pierwszy na liście.
Uczestnicząc w pracach Zarządu Województwa Wielkopolskiego mijającej kadencji, uczestniczyłem w realizacji wielu ważkich dla naszego regionu inwestycji. Udało się również zainicjować cały szereg zmian organizacyjnych, które chciałbym kontynuować w następnej kadencji. Lista kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego to zgrany zespół. Zespół osób, które reprezentują wszystkie środowiska naszego regionu.
Arkadiusz Błochowiak, członek Zarządu Województwa Wielkopolskiego, drugi na liście.
Głosując na Polskie Stronnictwo Ludowe, opowiadasz się za zdrową żywnością z czystych wielkopolskich pól.
Mirosława Katarzyna Kaźmierczak, wicedyrektor Oddziału Regionalnego KRUS w Poznaniu, prezes Forum Kobiet w Wielkopolsce, trzecia na liście.
Głosując na Polskie Stronnictwo Ludowe, głosujesz na ludzi aktywnych, kreatywnych i odpowiedzialnych.
Piotr Łykowski, dyrektor Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Poznaniu, czwarty na liście.
Z wykształcenia jestem rolnikiem ekonomistą. Zawodowo jestem dyrektorem Wielkopolskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pełnię też funkcję radnego w gminie Gniezno. Chciałbym w nadchodzącej kadencji rozwiązywać problemy ludzi na szerszą skalę i uwzględnić element, że człowiek jest najważniejszy.
Krzysztof Strużyński, burmistrz Pyzdr, siódmy na liście.
W mijającej kadencji na terenie gminy i miasta Pyzdry udało się wykonać bardzo dużo inwestycji. Było to możliwe dzięki pozyskaniu środków z Unii Europejskiej. Dlatego jako doświadczony samorządowiec kandyduję do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego.
Marcin Kaczmarek, rolnik, przedsiębiorca, członek Forum Młodych Ludowców, ósmy na liście.
Z wykształcenia jestem ekonomistą, posiadam gospodarstwo rolne. Chciałbym, aby każdy rolnik mógł godnie żyć i pracować, dlatego startuję do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, by godnie reprezentować rolników.
Grażyna Barnaś, członkini Forum Kobiet, dziewiąta na liście.
Od 12 lat mieszkam na wsi w południowej Wielkopolsce, pracuję w Poznaniu w firmie klimatyzacyjnej.
Na wsi pracuję również w stowarzyszeniu, które zajmuje się pozyskiwaniem funduszy unijnych na aktywizację mieszkańców wsi.
Ryszard Lewandowski, kandydat na wójta Brodnicy, pracownik samorządowy w starostwie powiatowym, 10. na liście.
Jestem Wielkopolaninem od pokoleń. Kandyduję do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, ponieważ chciałbym mieć wpływ na ograniczenie biedy i bezrobocia w naszym regionie.
Jerzy Mikołajczak, były radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, 11. na liście.
Byłem radnym Sejmiku Województwa Wielkopolskiego poprzedniej kadencji. Zwracałem uwagę na młodzież. I dlatego nie pozwólmy, aby tkwiła w beznadziejności, uczyńmy ich świat lepszym.
Marek Baumgart, były burmistrz Swarzędza, 12. na liście.
Start do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego traktuję jako docenienie mojej pracy społecznej i samorządowej oraz merytorycznego przygotowania. To, jaka będzie Wielkopolska, zależy od nas wszystkich. Dlatego proszę Państwa o głos i udział w wyborach.
Robert Pawłowski, członek Forum Młodych Ludowców, 13. na liście.
Z wykształcenia jestem historykiem. Chciałbym, żeby Wielkopolanom żyło się lepiej. Mam nadzieję, że dzięki swojemu doświadczeniu jestem w stanie to zrealizować.
PSL. Lista numer 2.